Właśnie wracam na prom i Hiszpania. Witam pana je. Co tu się odwala? Zobaczcie, jakie ryby. Witam pana je. Witam pany i panewy w następnym vlogu. Vlog, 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 vlog. What is this? Tagine.
Tagine fish.
Szczęśliwej drogi już czas. Jub z moim wujkiem mnie odwożą do Tanger Med. Wyścig Mitsubishi. Nie wiem, co będzie, ale jakoś się wróci.
Okay, good.
Good night. Muszę się teraz przenieść z głównej siedziby odprawy promowej na odprawę samochodową. Każą mi stać z furami na prześwietlenie. Miałem tylko małe spotkanie z psem policyjnym, który tak naprawdę popatrzył, a drugi policjant pogadał i poszło. Jestem na statku. Żegnaj Maroko, ale pewnie do zobaczenia. Tym razem z powrotem w Europie. Ciekawe, czy będzie duża zmiana. Ciekawe. Jestem w Europie. Ale słychać me. Dobrze, zobaczymy, czy mnie wypuszczą, czy będzie duża kontrola tutaj na hiszpańskiej granicy. Tam już stoją, czekają na mnie. Pierwszy wyjechałem rowerem ze statku. Pierwszy zszedłem z pokładu. Ciekawe, coś za łatwo poszło. Będzie przypał. Powiem wam, że cieszy mi się morda, że widzę tutaj takich spokojnych ludzi, nie ma gwaru. Tak sobie chodzą wszyscy ci turyści, ale to Hiszpanie. A ja jestem turystą tutaj. Taki spokój, zobaczcie. Zajebiście, Sławol po mnie wpadł. Właśnie dojechałem. Jestem u Damiana na chacie. Jutro idziemy o 10 ze Sławolem trochę pogrzebać przy... Jest inaczej, no. Jest inaczej. Plusy i minusy. Zobaczymy jakie. 8:30, a tutaj już ruch, tak jak u nas. Europa budzi się wcześnie do pracy. A tam gdzieś widać Gibraltar? Jest Gibraltar. Życie na budowie. Ale tutaj czysto, choć i tak Sławek mówi i niektórzy, co mieszkają w Hiszpanii, że wcale tu nie jest tak czysto, że w Polsce jest czyściej.
O. Nie jeździ przez pasy rowerem. Ej, słuchajcie, jadę sobie drogą i wjeżdżam na chodnik. No i zobaczyłem, że policja na pasach, więc zszedłem z roweru, przeszedłem i mówi do mnie: nie możesz jeździć po chodniku. A ja wsiadłem na rower i pojechałem, a ona kiwa głową. Oj, zabrało.
W stronę słońca.
Piękny Gibraltarek. Piękna Honda w dieslu.
Tęcza może gdzieś jest.
Gdzie ta tęcza?
Nie wiem, w którą stronę słońce świeci.
Nie widzę.
Za nami miałaby być, jakby jakaś miała być, to kurwa, nie zapomniałem o fotoradarze.
<laughs>
No ja, będzie mandat.
Serio?
No, tak.
Nie. Ojej, nagrało się. Jak się z tym czujesz? Ile?
To dopiero za rok będzie, ale będzie.
Dużo?
Stówka.
Stówka.
Jechałem stówkę na 80.
20 na godzinę więcej. No dziwo, mandaty w Hiszpanii są...
Nie, dostanę dwie stówki mandatu, ale jak zapłacę w ciągu 14 dni, to tylko połowa, czyli stówka.
No i to jest właśnie...
100 euro mandatu.
Wychodzi lepiej taniej niż w Polsce.
Niż w Polsce.
No twój najmniejszy mandat to było 20...
50 euro, że jak zapłaciłem
Wcześniej 25.
wcześniej, to 25.
Za stwarzanie zagrożenia.
Niebezpieczna jazda po autostradzie, tak.
Ej. Ciężko mi mówić, ale kurde, powiem wam, że wygląda to trochę, jakbym trochę zaginął. Że tyle czasu się nie odzywałem, jeszcze teraz nagrywam tak po ciemku na start, co z góry jest skazane na przegraną. Żeby to ktokolwiek chciał zobaczyć i w ogóle to ja nie wiem, co to, jak ma się to wyświetlić. Trzeba to jakoś pociąć, trzeba to jakoś pociąć, trzeba to jakoś pociąć. Dobra, dobra, dobra. No i co to dalej? Robimy tak, robimy i tak, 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 robimy. I zobaczymy, co się zrobi. Ciekawe. Musi być jakiś większy, szczytny cel. Taki bardzo mocny. Ale to... Co ty w ogóle gadasz, pojebie? <laughs> Uspokój się, Krzysztof. Idę na robotę. To jest te Las Vegas, jak ty to mówisz.
No ja na Las Vegas, bo jest tak oświetlone w nocy, że linia była, wiesz, przez rząd.
Tak, Bida.
Bida, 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 specjalnie, bo blisko Gibraltaru, żeby było biednie, niebezpiecznie, no ale wiesz, czasy się zmieniły i teraz, jakby oni tak, nie wiem, 30 lat temu zrobili to jako miejsce turystyczne, to byłyby hotele, wszystko, wiesz, kasa.
Sławek, ile na godzinę? <laughs> Ile na godzinę zarabia Lewandowski?
600.
O, no i to jest moja stawka. Jakiś dziwny spokój tu panuje. Ale niektóre rzeczy to oni mają z automatu drożej. Taka ciekawostka, w Hiszpanii zobaczyłem na przykład lampka, która kosztuje w Decathlonie tyle samo, powinna kosztować tyle samo w Hiszpanii, to jednak kosztuje no z 20 zł więcej. Zobaczmy, jak się włączamy z prawego pasa do rozbiegowego. Książkowo od razu wskoczenie na lewy, proszę państwa. Polecasz Hondę w dieslu? Powiem wam, że zajarałem się Hondą w dieslu.
O kur... Bomba! Ta Honda miała zrobić 4000 km i od razu miała być sprzedana, bo tylko na jeden wypad na Bałkany. I to było 8 lat temu i zrobiła powyżej 100 tysięcy. Polskie blachy.
Oni tutaj naprawdę bardzo wolno żyją. Jak oni nie pracują na dwie roboty, no. Już to chyba wspominałem. Choć różnie to bywa. Ale ogólnie pracują.
Pojechali po beton i nie przywieźli ani jednego worka.
Tutaj jest kawiarnia. Pan Carlos robi sobie kawkę i dla innych. Sprzedaje kanapeczki. Starsi ludzie przychodzą, palą papierochy, walą z szota jakiegoś mocnego alkoholu. No tutaj mamy beton kosmik, tak? Do używania kosmos, do robienia tylko sufitów jest.
Kosmos. Tak.
<laughs> Tylko góra.
42,5 kilonewtona.
Ej, zobacz, jak to być poważnym, jak się nagrywa filmy na YouTube'a.
Nie? Już sobie okulary założę. Z wrażenia.
Sławek, jak to być poważnym, jak to się nagrywa wszystko?
Nie? Jeszcze tylko 660 worków mamy do przeniesienia.
Ile? I 6 kilometrów. <laughs> Tak, 6, coś takiego. Nie, 5 i 8.
Nie, no 200 metrów.
Chciałem puścić kawałek, że tak dynamicznie jest i w ogóle cium, takie ala Prodigy leciała tu. No toż mamy zimę. WRC piątka. Walka o życie i przeżycie. Ja już robię przygotowanie do rajdu Szwecji. Prawdopodobnie Yaris GR. To jest pełne skupienie teraz, bo jest walka.
Ole!
Co to się będzie działo? No nie, jeszcze to nagrywam. Zobaczcie. I tu jest No nie! Bo gadamy o niemieckich słowach.
Niemieckie słowa, tak, niemieckie słowa, czyli
I to jest Sauertal.
Sauertal.
Tak.
A jest ten motyl, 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 polski motyl.
Poczekaj, motyl. Tak.
Po angielsku jest co? Butterfly. Po hiszpańsku jest co?
Butterfly.
Mariposa.
Mariposa.
A po niemiecku Schmetterling.
<laughs>
Schmetterling. Schmetterling.
I rakiety V2 schowane pod skrzydłami.
To teraz jedziemy Schmetterling.
Też ja pompeczki zaczynam robić, żeby forma nie spadła. To idziemy. Patrzcie to jest dopiero witamina D. <laughs> Dzieciaki. A pierwsze co, to zobaczyłem, że tutaj coś ćwiczą. Myślałem, że w piłę grają i tak idę, idę, ale patrzę, no nie no. Nagram, co tu się wyprawia. To jest szkółka. Piękna sprawa. Młodych talentów. I sobie myślę, co to za poj. To jest jakieś wariactwo, jak cały zgiełk miasta nagle coraz bardziej ucicha. Choć słychać, dzieciaki się bawią, nie? Teraz trochę wiaterek wieje. Gwizdek gwizdże, grają, skaczą i tak dalej. A ja jestem tu. Powiem wam, że się cieszę. Zobaczcie, ta podróż dalej trwa. Znaczy ja już myślałem, że ona się kończy, a ona przecież dalej trwa. Kurde, jaka to podróż? Jak Krzysztof zaczął robić vlogi? <laughs> Zobaczcie. Dupa zachodu nie nagrałeś, ty parówo. Jest dostęp do ryb. Jest tak pomieszanie europejsko-afrykańsko. Wchodzimy w nowy rozdział współpracy. Nie no, to jest hit, co tu się dzieje. I to tak każdego wieczoru, ale dzisiaj jest piątek. Ej, w tym serwisie rowerowym to naprawia rowery dziewczyna. Myślałem, że to jej sklep i ona tam, a ona tam ciężko tyra przy tych zębatkach. Bardzo miło, jak powiedział do mnie salam alejkum jeden gościu, nie? Naprawdę. Tu muza napierdziela.
To pranie się suszy. To Damian idzie przez swoje życie.
Kalesony się Mun, pokaż się tutaj do kamery.
Nie?
Pokaż się tu, chodź. No, o nie. Filtr oleju, filtr paliwa, filtr powietrza w klimie. Nie wiem, co tam jeszcze. Tak to śmiga.
Ej, wsiadłem i pytam Damiana, ile to ma przebiegu. Mówi 160 tysięcy. 1000 euro.
1000 euro.
Oryginalny, świeży lakier po 160 tysiącach. Człowiek. Sorka, że się tak jaram. Serio to nieplanowane. Dlatego jeszcze terrorysta otwiera tu maskę.
Nie wiem, otwieram jak otworzę.
Tak naprawdę to uszczelka pod głowicą.
1.8 TDI.
Ja miałem iść do domu, ja jeszcze chodzę i widzę, że tutaj jest latarnia czy księżyc. No w mordę kopany księżyc.
Ódiame por piedad, yo te lo pido. Ódiame sin medida ni clemencia. No quiero más indiferencia. Con rencor, quiéreme no. Ódiame por piedad, yo te lo pido. Ódiame sin medida ni clemencia.
To jest ogólnie piąta godzina, jak to wszystko wygląda. Interesuje mnie bardzo zjawisko śmierci. Artyleria. To jest hicior. Siesta i muza napiernicza. Co ja się wyjeździłem? To tylko ja wiem. Zarąbisty dzień. I psiocha była i w ogóle trochę się tam przypociło delikatnie, ale jest siła, jest ruch. Lekka maszyna. Nie ma tobołków, to inaczej się jedzie. Żwawo.
Już się zaczyna. Czuć to napięcie wzrastające, kiedy wszyscy wychodzą na ulicę i idą sobie pochlać. Ewentualnie po prostu posiedzieć z zamkniętymi oczami i poczuć się, jakby nic nie odciągało twojej uwagi. Bye. Pabum. Kto to był? Prawdopodobnie będzie pany i panewy. Widzimy się w innym klimacie niedługo. Ale to zdradzę później. Bo to będzie surprise! Marokańskie chodniki. Szerokie. Nie no, to hiszpańskie. <laughs> To są hiszpańskie chodniki. Debil gada do siebie, youtuber. Gościu mnie obczaił. To jest dobry kontrast. Tutaj jest kebab, a tu obok Chińczyk, nie? To jest też akcja. Mamy piękny salon kolorowy, który mieni się przeróżnymi kolorami barwy widzialnej, a obok mamy Jezusa. A tak pod hipermarketem to wygląda. Nie wygląda to na samochód szlachty, ale tak naprawdę to nim chyba jest. Zarąbiście, że jest sejtan tutaj. Tylko jak ja go zrobię? Nie jest to bazarek, ale jakiś cebolino. Wpadłem na taki pomysł, że kupiłem jakiś ser. No i okazało się, że jest dobry. To go ładuję w te bułeczki. Dodałem podkład pomidorowy. Jakby kogoś to obchodziło. No i robię sobie właśnie kanapki. Chciałem wam pokazać i pochwalić, nie? Że kroję grubo. Bo to jest bardziej ekonomiczne. Krzysztof, co ty robisz? Jeszcze jest ostra papryka, która bardzo nadaje takiego wyrazistego, zajebistego smaku. No nie pokroję jedną ręką, więc wezmę sobie w drugą rękę. Tyk. O, ale bydlaki.
Powiem wam, że pasy są nieekonomiczne, bo ja tam przechodzę przez czerwony, bo czekałem tyle czasu i to się nie zapala, aż w końcu się zapali i zatrzyma 5-10 samochodów. I o czym ja mówię? Ja mówię o tym, żeby nie było czerwonych świateł, tylko każdy przechodził sobie normalnie przez drogę i się rozglądał, żeby z automatu to się wyrabiało po prostu zaostrzanie zmysłów, jak to mówią, tak? I wtedy człowiek uważa, no i nie da się tak łatwo przejechać, a jak się o tym zapomina, no to się wchodzi pod koła. O tak się idzie. Panie kierowco, proszę mnie przejechać. Może pan chce pójść do więzienia? O, spokoju trochę. Jednak powiem wam, że chcesz troszeczkę od zgiełku odejść? No ale kundla słychać. No. I tu stateczki, łódeczki. Choć i tak oblegane. I to mocno. Założę się, że nie pognita. Aż mi się przypomniało, jak na wycieczki chodziłem. W zerówce.
Tam jakieś są problemy, więc no ja teraz mam wyjebane, mogę lać za darmo.
<laughs> Skurczybyk, poznałem chłopaków tutaj z Polski i normalnie powiem wam, że
Siema. Siema.
<coughs> zaproszenie do baru. Viceroy, nie?
Tak.
No to szefuncio niech płaci teraz kapitał za to, że reklama poszła na YouTube.
No, dokładnie, niech płacą.
<laughs> Teraz nie za darmo.
Dokładnie. Impreza. Klasa. Pomarańcze na drzewko to jest.
Tak, rosną.
No. To jest hit. Hit.
Rozmawiamy sobie na temat tego, jak tutaj w Hiszpanii się żyje.
Temat ogólnego pobytu.
No, bardzo przyjemnie.
Tak, dokładnie.
Spokojnie, o 5 lat mówi, że odmłodniał.
No, 5 lat można było, no, spokojnie.
Tak.
Starczy tych dobroci. <laughs> Trzeba coś...
No spokojnie, jest dopiero luty, tak?
Właśnie, to jest też piękne, że jest zima, a ja jak ten zjeb z telefonem jak youtuberek.
No.
To jest zarąbisty obraz tego, co tutaj się dzieje. Po prawej Peugeot 206. Pani z telepizzy, która mnie przepuściła na pasach. Muzyczka. No i kamera akcja.
To są odgłosy 20 godziny. I plac. Wyobraźcie sobie, że to jest plac do Torros, czyli Torro, Torro. Wpiszcie Torro Hiszpania, to wam wyskoczy. Byłem w sklepie zoologicznym, no zakochałem się w gekonie. No gekon, jaki on jest fajny. Wchodzisz, normalnie domy. Dom obok domu, sąsiad obok sąsiada. Nawet garaże mają. To też jest akurat fajne, że akurat od razu z tym się pomyśli, choć nie wszyscy. No bo mieć garaż nie wszyscy chcą. Piękny wieczór. Powiem wam, że naprawdę jest piękny, wychillowany wieczór. To jest aż takie coś. W mordę kabany. Taki rarytasik tutaj się trafił. Noż piękny. To jest Mitsubishi Montero. A tu Swift. 3,5 V6. Możemy przyprowadzić skuter, rower lub hulajnogę. Pewnie i kosiarki też robią. I to mamy wszystko obok centrum handlowe i lotów wysokich francuskiej ekspansji na świat. Bardzo mocno się zdziwiłem, jak usiadłem. Obracane. Ależ ładna Alfa się trafiła. Piękny jest ten samochód, powiem wam. A jeszcze piękniejszy, jak warunki pogodowe na niego źle nie wpływają. No muszę przyznać, że Pininfarina. Kurczę. Szkoda, że JTS, że tu fałki jakieś nie wepchnęli. Ale i tak wygląda zarąbiście. No powiem wam, że zajebiście. I tak Krzysztof został alfiarzem. Tu takie bogatsze chaty, a za chatami bloki. Za domami bloki. Można to nazwać nawet willami. A dalej bloki.
Ależ ty, Krzysztof, pięknie mówisz. Może byś w końcu zaczął normalnie rozmawiać, bo już się nie da ciebie słuchać. Opowiadasz tu, jakbyś był jakiś, ja nie wiem, przyjechał i będzie opowiadał tu. Zobaczcie na te garaże. Czy je widzicie? Czy może to są domy? Nie wiem. Jest teoria grubych tyłków. Taka teoria, że przychodzą tutaj i wpierniczają te słodycze, żelki, duperele i od tego rośnie dupa. No i jeszcze ho! Ha, widziałem ją już ile, z 2 dni wcześniej. Mówię, skąd się wziął szósty gen? I tak sobie myślę, jejku, ile tutaj w Hiszpanii jeździ fajnych kwiatków, takich, gdzie u nas już to pogniło, a tutaj to można wziąć. I mają zajawę na kamperki. To mi się podoba, że Papas Asadas, który ma na imię Roman. A tutaj blokowiska, a obok cały czas park dla dzieci. Do zabawy. A tam dalej bar funkcjonuje. I podchodzi do mnie gościu, taki niziutki, z 50 na karku ponad i mówi coś tam, Polako do mnie, nie? Ja mówię, kurde, skąd wiedziałeś i co? Okazało się, że on po angielsku ni w ząb, ale mówi, my mamy tutaj duże cojones, coś tam, Espania, coś tam. Ja mówię, ja też mam duże cojones, jeszcze mu robota pokazałem. I co? Wiecie, co się okazało? Nie okazało się, że jest gejem, tylko okazało się, że jest w kompanii, służy. Znaczy ma swój oddział. <laughs> Skurczybyk. I zdjęcie pokazał na telefonie. Jak Louis de Funès taki malutki. I siedzę w tej Hiszpanii i niedługo wracam. To, że wracam, to nie oznacza, że to jest koniec podróży. Krzysztof, a teraz bez pajacowania, to zobaczymy, co wyjdzie. Tak na poważnie to podróż dalej trwa. Więc co? Obserwujcie, <laughs> jak wam się chce. <laughs> Bo jak się nie chce, to się może zachce. <laughs> Ale to już zależy. Zależy, jak się leży. Krzysztof leży na wieży, nie wierzy, że leży, że leży. Na wieży. Dobra, pany. Wy widzicie chyba ten poziom stresu, kiedy trzymam telefon i gadam i mówię, kurde, żeby tu nikt nie szedł i żeby nie zobaczył, że ja tu gadam. Bo nie uwierzę, że tutaj ktoś mnie jeszcze ogląda, nie?